Dzień dobry, szanowni państwo, witam na konferencji prasowej Konfederacji. Jest ze mną także mecenas Jacek Wilk. Szanowni państwo, rząd po raz kolejny próbuje gasić pożar benzyną, polewając benzyną, ponieważ dowiadujemy się, że Ministerstwo Finansów chce zmienić działanie reguły wydatkowej, czyli dopuszczanie limitu wydatków państwa, tego maksymalnego limitu wydatków państwa. Dzisiaj ten limit jest jednym z, jednym z czynników, który o tym decyduje, jak on działa. We wzorze mamy cel inflacyjny, który zakłada Narodowy Bank Polski. To jest cel na poziomie dwóch i pół procent. Natomiast to, co teraz planuje Ministerstwo Finansów, to zmiana tego czynnika, zmiana tej reguły poprzez zamianę właśnie jednego z tych warunków na inflację, na wskaźnik inflacyjny. Czyli w momencie, w którym inflacja ma kilkanaście procent, to reguła wydatkowa radykalnie się zmienia, co wiąże się z tym, że państwo będzie mogło zaciągać większe długi. Zmieniając tylko jeden ze wskaźników, według którego oblicza się właśnie limit wydatków państwa. PiS w dwa tysiące piętnastym roku wprowadził taki wskaźnik właśnie jak cel inflacyjny zamiast właśnie wskaźnika inflacji. I to się wiąże z tym, że sami teraz będą zmieniać założenia, które wprowadzili w roku dwa tysiące piętnastym i to będzie powodować też wzrost wydatków państwa. W momencie, w którym mamy wojnę za naszą wschodnią granicą, w momencie, w którym mamy inflację kilkunastoprocentową, w momencie, w którym nie wiemy w zasadzie, w jaką stronę może zmierzać dzisiaj polska gospodarka, w momencie, w którym jesteśmy, jesteśmy też obciążeni jako, jako Polacy, nasze państwo też jest obciążone wydatkami na przykład na pomoc Ukraińcom, którzy przyjechali do Polski. W momencie, w którym rząd tworzy takie projekty jak dopłaty na przykład do dekoderów albo do telewizorów, żeby, żeby zrobić tutaj coś miłego dla jakiejś grupy wyborczej, w momencie, w którym dokładane są także kolejne inne wydatki, w momencie, w którym chcą także z, tutaj nasz rząd, i to akurat słusznie, chce modernizować armię, to zamiast zmniejszać inne wydatki państwa, zmniejszać choćby liczbę ministerstw, zmniejszać liczbę wiceministrów na przykład i ich budżetów w ramach państwa, to rząd po prostu stwierdził, że zrobi kreatywną księgowość i zmieni regułę wydatkową. Co się będzie wiązało z tym, że realnie tych pieniędzy znowu będzie można wydać więcej i dług Polski wzrośnie. No to nie jest racjonalne działanie, to nie jest działanie, które, na które powinni w momencie, w takim już kryzysie w zasadzie, w którym jesteśmy, które powinno, powinno robić państwo. Tutaj raczej właśnie trzeba odchudzenia wydatków, raczej trzeba obniżenia też podatków, trzeba też zmniejszenia cen energii, choćby poprzez mniejsze narzuty, stąd pomysły Konfederacji jak tanie paliwo, tani węgiel, tani prąd, które zachęcamy po prostu też rząd, weźcie, skorzystajcie z tego, zróbcie ksero i, i po prostu wprowadźcie te projekty. My nie musimy się pod nimi podpisywać, weźcie sobie tą chwałę, naprawdę nam na niej aż tak nie zależy, bardziej zależy nam na losie Polaków. Ale widzimy, że zamiast dobrych, racjonalnych działań dla dobra ogółu będzie po raz kolejny po prostu właśnie dosypywanie pieniędzy do budżetu i prędzej czy później skończymy jak Wenezuela. Jacek Wilk.
Szanowni Państwo, no musimy zrozumieć, co się dzieje. To jest naprawdę prosta droga do katastrofy. Teraz, dzisiaj widziałem już wiele informacji w internecie, które przypominają, zauważają, zwracają uwagę, że oprocentowanie polskich obligacji wzrosło do prawie ośmiu procent. Proszę Państwa, przecież to jest takie oprocentowanie, które mają państwa trzeciego świata, państwa w stanie zapaści, katastrofy. Jeszcze jakiś czas temu oprocentowanie polskich obligacji wynosiło około półtora procent. Teraz, jeszcze raz podkreślam, skoczyło radykalnie do prawie ośmiu. Przecież to już jest poziom śmieciowy. To już jest poziom, który pokazuje, że państwo polskie radykalnie traci wiarygodność i rynki finansowe oceniają bardzo, bardzo źle to, co się dzieje. W takich sytuacjach trzeba włączać bardzo mocną, głęboką, radykalną reformę wydatków państwa, reformę finansów, obniżać te wydatki, szukać oszczędności, ciąć niepotrzebne koszty, a przecież Polska jest jednym wielkim imperium marnotrawstwa i przykładów pewnie każdy z państwa mógłby sam przytoczyć bardzo wiele, gdzie miliardy ciężkie idą kompletnie bez sensu. Tymczasem rząd idzie dokładnie w odwrotnym kierunku. Napędzanie jeszcze bardziej, wpuszczanie nas w ten, w ten kanał. Dodajmy do tego, Dodajmy do tego, że druga zmiana w tej regule finansowej polega, wydatkowej polega na tym, że wyłącza się z tej reguły wydatkowej nowe inwestycje, a więc to, co ma być robione od pewnego momentu, w ogóle nie będzie wliczane do wydatków. No przecież to też kolejny przykład absolutnie radykalnej, chamskiej kreatywności księgowej, e, oszustwa rachunkowo, rachun-, w rachunkach państwa, żeby tylko ukryć, jaki jest jego prawdziwy stan. Rząd PiS po prostu robi co może, żeby ukryć prawdziwy stan wydatków państwa. Te wyda-, ta zmiana tych, tej reguły finansowej, wydatkowej doprowadzi do tego, że wydatki wzrosną, jak szacują sami ekonomiści z Ministerstwa Finansów, a więc to nie jest nasz wymysł, tylko oni sami szacują, że około trzy do czterech procent P K B, wartości P K B.
Wzrośnie, wzrosną wtedy, o tyle wzrosną wydatki państwa. A więc no, ten szalony pijak, którym jest nasz rząd, upija się coraz bardziej, nie patrząc na konsekwencje swojego, swoich samobójczych, samobójczych działań. Szanowni Państwo, obchodziliśmy wczoraj czy przedwczoraj Dzień Wolności Podatkowej, który się ciągle przesuwa, ciągle coraz później ten Dzień Wolności Podatkowej obchodzimy. To znaczy, że pracujemy coraz dłużej na rząd, na naszego pana. Ta reguła, zmiana tej reguły wydatkowej doprowadzi, że jeszcze dłużej będziemy pracować, jeszcze więcej tych wydatków będzie. Polacy po prostu muszą, mają na, na sobie coraz większy ciężar, ale co gorsza, co gorsza, rodzi się pytanie, czy za chwilę nie będzie to oznaczało zapaści finansów państwa, czy Polska w ogóle nie zostanie uznana za kraj niewypłacalny, bo do tego to wszystko zmierza. A więc postulujemy o, o to, aby w końcu się opamiętać, żeby teraz wprowadzać zmiany nie zwiększające wydatki, tylko o, tnące koszty. Tnące koszty, mnóstwo niepotrzebnych wydatków państwa, które są niepotrzebne, a tylko obciążają nas coraz bardziej. Nie wiem, mam nadzieję, że może nowo zakładana Akademia Marksizmu, Kaczyzmu może nauczy członków PiS i członków rządu PiS, że tak robić nie wolno. Czy państwo mają jakieś pytania?
Tak, tylko panie mecenasie, bo tak, w ubiegłym roku to było dwudziestego drugiego czerwca, jeżeli chodzi o Dzień Wolności Podatkowej, ale w poprzednich latach to rzeczywiście tak, tak.
On się zmienia, on się zmienia, ale generalnie niestety tendencja jest niekorzystna.
dziewięć dni teraz wcześniej to taki woli.
Tak.
Zeszły rok był pewną specjalnym jakby był, ponieważ były tarcze antykryzysowe właśnie rządowe, czyli bardzo dużo pieniędzy
Ewenementem.
Ale ja nie o tym, to tylko tak, żeby
z drukarki trafiło do, do, do gospodarki.
To było to dolanie tych dwustu miliardów bez pokrycia, które spowodowało inflację.
No bo tak, no, państwo wygłosili swoją opinię, ale co wy możecie? Co możecie zrobić, czy apelować, czy też proponujecie jakąś debatę z ekspertami, również z członkami rządu, żeby przekonać decydentów o tym, że należy właśnie ciąć wydatki, a nie pozwalać sobie na luzowanie wydatków.
No, naszą rolą jest, naszą rolą jako opozycji jest punktowanie rządu, jest to, by pokazywać, co można zmieniać.
Czy, co wy możecie zrobić w tej sprawie?
Tak jak powiedziałem wcześniej, są też konkretne, gotowe projekty, z których rząd mo- może skorzystać i my naprawdę nie będziemy mieli im za złe, jeśli wezmą te projekty i sami, sami je wprowadzą, udając, że to były ich projekty. To nie jest dla nas problem. Liczy się dla nas w tym wypadku dobro Polaków. To, co możemy też robić, to właśnie pokazywać te absurdy, które, które robi rząd, ponieważ no bez tego, bez przypominania i bez, bez takiego też właśnie punktowania w debacie publicznej naszego rządu, tam się nikt nie opamięta. My też naturalnie swoimi kontaktami rozmawiamy w ministerstwach o tym, co można zrobić inaczej.
Natomiast no, ostateczna decyzyjność i tak jest po stronie rządu i prezesa Kaczyńskiego prawdopodobnie bardziej nawet niż, niż jego premiera Morawieckiego.
Ja dam... Ja podam tylko trzy pierwsze przykłady z brzegu, które pokazują, gdzie Polska wyrzuca pieniądze kompletnie bez sensu, a mogłaby je zaoszczędzić. Urzędy pracy. Po co nam w tej chwili urzędy pracy? W tej chwili tak naprawdę potrzebujemy pracowników, on jest duży niedobór i polska gospodarka w, szuka rąk do pracy. Sens istnienia urzędów pracy setek czy tysięcy jest kompletnym absurdem. Ochotnicze hufce pracy. Wiedzą Państwo, że jeszcze istnieje coś takiego? Wymysł komuny, który <laughs> kiedyś tam miał właściwie jakieś tam cele polityczne głównie, nadal funkcjonuje i nadal na to, na to, idą, na to idą ciężkie pieniądze, prawda? No już nie mówię o słynnych dwóch miliardach na telewizję propagandową PiS i tak dalej. Takich przypadków są naprawdę w budżecie tysiące. Jeżeli by je wszystkie zliczyć po kolei, złączyć i wyciąć z budżetu, to byśmy zaoszczędzili w każdym budżecie państwa ciężkie dziesiątki miliardów. Ale nikt nie chce robić, bo każda z tych wydatków, czy to te ochotnicze hufce pracy, czy to może te urzędy pracy, to są miejsca, gdzie się zatrudnia przyjaciół, znajomych, kolegów, rodzinę i tak dalej, i tak dalej. Tak się buduje po prostu zaplecze polityczne i tak się finansuje swoją działalność za pomocą tych niepotrzebnych finansów. I to jest praprzyczyna katastrofy finansowej, do której zmierzamy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.